Siema wszystkim, ja jestem devaxes, a jest to kolejny odcinek ze serii Poradnik Globala i pod ostatnim odcinkiem dobiliście tylko pięćset pięćdziesiąt cztery łapki w górę, dlatego mam dzisiaj dla was challenge, jeśli pod tym odcinkiem dobijecie tysiąc łapek w górę, to rozdam wam właśnie tą hiperbestię Well Worn za dziesięć euro. Wystarczy, że zostawicie lajka, zostawicie suba na moim kanale, żeby być po prostu z moimi filmami na bieżąco oraz zostawicie ciekawy komentarz z pomysłem na kolejny odcinek właśnie z tej serii oraz pamiętajcie o zostawieniu trade U R L-a, dlatego to by było na tyle. Dodatkowo chcieliście coś o movemencie, właśnie teraz wam się pojawia komentarz, dawaj coś o movemencie, dlatego macie odcinek, będziecie mieli fajnego trika właśnie na magiczny skok. Dodatkowo wam powiem coś, coś więcej o movemencie, żebyście po prostu się lepiej poruszali i mieli większe szanse na zaskoczenie przeciwnika. A teraz robimy przejście. A więc pierwsza dosyć przydatna rzecz to jest bind na magiczny skok, tak jak macie w tytule oraz w opisie odcinka. O co dokładnie chodzi z magicznym skokiem? Jest to bind, możecie sobie go zbindować pod dowolny klawisz i dzięki temu bindowi, ja na przykład mam go na spacji i gdy klikam spację, moja postać skacze oraz kuca w tym samym momencie, dzięki czemu nie blokuje się po prostu o żadne ścianki, daszki czy coś w ten deseń i po prostu łatwiej wykonać trudne skoki, takie jak na przykład z okna na Mirage'u po prostu na shorta, dlatego zbindujcie sobie tego binda i przejdźmy do drugiej rzeczy. A więc jeśli już macie ustawionego tego właśnie binda na magiczny skok, to przejdźmy już do normalnych rzeczy, do właściwie do trenowania movementu, czyli pierwsze co to mapki typu jump training oraz shortcut i tam macie różne mapki, po prostu Mirage Cache. Ma oczywiście link do mapy macie w opisie i o co dokładnie chodzi, po prostu trenujemy sobie te mapki, gramy sobie na nich, po prostu movement wychodzi z dosyć częstego grania po prostu w C S G O i nie tylko tych mapek, ponieważ na rankedzie również na pewno sobie po prostu skaczecie po jakichś różnych miejscówkach, no ale myślę, że te mapki po prostu wam pomogą wskakiwać szybciej oraz efektywniej na te miejscówki i myślę, że podczas rankedu, Faceita czy jeszcze coś innego, co po prostu gracie, naprawdę da wam to dużo, ponieważ na przykład, no, na przykładzie okna na Mirage'u po prostu jeśli sobie wyskoczycie z okna i będziecie za każdym razem wskakiwać na shorta, no to naprawdę macie o wiele szybsze dojście na B S-a, kiedy jest na przykład przejmowany bombsite B, dlatego trenujcie sobie te mapki, ponieważ te mapki są naprawdę przydatne, no i myślę, że odnośnie movementu by było na tyle, no po prostu moje wskazówki co do movementu, no to grajcie sobie na, na tych mapkach, które macie w opisie, zbindujcie sobie ten magiczny skok, ponieważ on też naprawdę dużo daje, jeśli ktoś nie potrafi po prostu na scrollu sobie skakać i ciężej mu to wychodzi, no to właśnie ten bind jest dla was. Myślę, że on jest naprawdę bardzo przydatny, jeśli, jeśli sobie go sami użyjecie, no to po prostu sami sobie go również przetestujecie. No i to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że w miarę wytłumaczyłem wam, o co chodzi po prostu z movementem. Pamiętajcie, mapki macie w opisie, potrenujcie sobie te mapki. Dodatkowo, tak jak mówiłem, Głównie movement wychodzi z częstego grania na przykład rankedów, bo wtedy też również sobie skaczecie na różne miejscówki, na różne daszki czy coś po prostu w ten deseń, więc myślę, że to by było na tyle, więcej już chyba nie muszę mówić, dlatego mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o kliknięciu czerwonego przycisku subskrybuj, żeby być po prostu z moimi materiałami na bieżąco, no i kliknijcie dzwoneczek, bo wtedy dostajecie powiadomienie jako pierwsi, że wrzuciłem filmik. I to by było na tyle, więc do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.